Dlaczego ważne wydarzenia fotografuję na RAWach? Ja tu traktuję także JPEG jako gotowe zdjęcie, RAW możliwości. Chodzi o to, że w RAWie mamy dużo więcej informacji zapisanych, też łatwiej nam edytować nawet taką prostą rzecz jak balans bieli, czyli to, jaki klimat będzie nasze zdjęcie miało, czy będzie w jakichś chłodniejszych barwach, czy cieplejszych, czy neutralne. I tutaj mamy możliwość większego manewru i dodatkowo też, jeśli na przykład zdarzy się, że jakieś zdjęcie, załóżmy często jest tak, że na ślubach są mocne kontrasty, bo już garnitur pana młodego jest zazwyczaj bardzo ciemny, suknia pani młodej jest bardzo jasna, więc w tym przypadku to są takie bardzo dwa kontrastowe ubiory, które powodują, że tam musimy i z cieni troszkę wyciągnąć i też ze świateł tego detali, tych szczegółów, bo no, pani młoda nie chciałaby mieć białej plamy, tylko jednak jak ma jakieś tam na przykład fakturę ta suknia, no to żeby to było zachowane. Dlatego warto jednak fotografować w rawach, szczególnie jeśli planujemy coś z tymi zdjęciami potem robić. Oczywiście można fotografować na JPEG-ach, stawić je na płasko i potem mieć możliwości edycyjne, ale jeśli zdarzy się, że coś jednak źle się ustawi w aparacie, może tak być, przestawi nam się ISO na wyższe czy coś, to jednak z tego pliku RAW jesteśmy w stanie dużo więcej wyciągnąć. Oczywiście no, ten plik też więcej zajmuje, potem trzeba go przetworzyć. Klienci zazwyczaj oczekują tej jakości. Pamiętajmy, że obecnie jest tak, że większość smartfonów też fotografuje jakby w takich surowych plikach, tylko że tam cała ta sztuczna inteligencja składa na przykład z kilku ujęć, składa jedno. My tego procesu nie widzimy, bo to się dzieje w tle. Tam na szczęście są małe matryce, więc te moce obliczeniowe nie muszą być aż tak ogromne. Dlatego, żeby uzyskać odpowiedni efekt, te pliki RAW dadzą nam większe możliwości. Oczywiście fotografując na przykład jakieś prywatne wydarzenia, czy to ok, tutaj JPEG wystarczy, chociaż ja też lubię, bo czasem ja zazwyczaj fotografuję RAW plus JPEG, ze względu na to, że jak widzę, że JPEGi są w porządku, z takich prywatnych jakichś wyjazdów, no to wtedy jak nie mam czasu ich przerobić, no to korzystam z tych JPEGów, a w sytuacji, kiedy chcę coś tam dodatkowego sobie wyciągnąć, jakiś ładny krajobraz, czy jakieś dodatkowe możliwości widzę edycyjne, no to w tym przypadku jednak korzystam z pliku RAW i w obecnych czasach też można fajne kompresje ustawić, więc te pliki też mogą zajmować prawie tyle samo co JPEGi, a jednak dadzą nam większe możliwości przy edycji. Daj znać, jak ty najczęściej fotografujesz, czy jednak sam RAW, JPEG, czy ewentualnie RAW plus JPEG.